Drodzy bracia i siostry w Mesjaszu Jezusie oraz szanowni widzowie naszego kanału. Jak wiecie, pracujemy nad polskim wydaniem chrześcijańskiego filmu dokumentalnego Arka w ciemności. Film ten za oceanem cieszył się ogromnym zainteresowaniem, był jednym z najbardziej chętnie oglądanych filmów dokumentalnych o tematyce chrześcijańskiej w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Dostępny w U S A na płytach D V D, Blu-ray oraz dostępny w serwisach wideo na życzenie typu Amazon Prime lub YouTube. Jednakże nie było polskiej wersji filmu takiej, jaką lubimy w naszym kraju, czyli z lektorem. I dzięki współpracy kanału Wartościowe Życie oraz Gorzowskiego Centrum Biblijnego film ten trafi do Polski. Ogłoszona została zbiórka internetowa na zrzutka kropka p l oraz na cele statutowe Stowarzyszenia G C B można wpłacać darowizny. I tak dzięki Bogu, poprzez hojność Genesis Apologetics oraz innych darczyńców udało nam się zebrać fundusze na opracowanie wersji polskiej, którą zaraz zobaczycie w siedmiominutowym fragmencie filmu. Jednakże chcielibyśmy wydać ten film na D V D i na chwilę obecną brakuje nam trzy tysiące osiemset złotych do tego celu. Zachęcamy do udzielenia wsparcia poprzez zrzutka kropka p l lub wpłatę darowizny na podany numer konta. Za wszelkie wsparcie dziękujemy, bo ten film może pomóc wierzącym zrozumieć, iż nie ma co bać się nauki, bo ona stoi też po naszej stronie, tylko ateiści wykorzystują ją do podważania wiarygodności Biblii, ataku na Boga i odciągania wierzących od natchnionego Słowa Bożego, które nie jest mitem, bajką, fantazją, ale prawdą. Zobaczcie sobie pierwsze siedem minut filmu jako potwierdzenie, iż polska wersja językowa już za tyle, ile udało nam się zebrać, została opracowana. Akcja finansowania społecznego tego projektu filmowego trwa do piątego lipca, ale nie czekajcie na ostatnią chwilę. A teraz obiecany fragment filmu Arka w ciemności z polskim profesjonalnym lektorem. Miłego seansu.
I think people don't believe in the flood today because they don't have access to the accurate information and evidences that are there.
Ludzie nie wierzą dziś w potop, bo nie mają dostępu do rzetelnych informacji ani dowodów. Są zakładnikami rozrywki i mediów społecznościowych.
They are simply captive to entertainment, social media.
Takie filmy jak Noe wybrany przez Boga, absurdalnie i skrajnie wykoślawiający Biblię, to dla wielu jedyne źródło rzekomo biblijnych opowieści.
Uh, there you have movies like Noah that in a very fictional and nonsensical way distorts the Bible totally. And for many people, that's the only source they have for something they think is a biblical account. Uh, we have, of course, the whole embedded presupposition of evolution and the geologic column and all of these things which tell students as they come along that uh, the earth has existed for millions, uh, if not billions of years, that man is a product simply of natural succession.
Uczniom wbija się do głów założenie ewolucji, kolumnę geologiczną i masę innych rzeczy, jak to, że Ziemia istnieje od milionów, miliardów lat, a człowiek to produkt selekcji naturalnej.
A flood is a supernatural event.
Nie mówi się im, że są dowody na to, że potop, zdarzenie nadprzyrodzone, sąd boski, zgładził rodzaj ludzki.
A flood is a divine judgment. A flood destroyed mankind. And they're not told that there are evidences of these things.
Nie pokazuje się historyczności Księgi Rodzaju i jej przekonywującej wersji wydarzeń w epoce nauki.
They aren't shown the historicity of Genesis to say that this holds up very well in terms of our scientific age. So it's simply, on one hand, a, a lack of information, and then on the other hand,
Z jednej strony mamy brak informacji, a z drugiej strach przed człowiekiem.
The fear of man. For the same reason that they don't believe in a lot of the things that the Bible says are literally true, literally history and literally science, the fear of looking silly and the intimidation by people who host science television shows and wear white lab coats.
Dlatego nie wierzą w wiele rzeczy, o których autentyczności, historyczności i naukowości mówi Biblia. Nie chcą wyjść na idiotów. Boją się wyśmiania przez uczonych prowadzących programy telewizyjne.
I think it's really that they're afraid of appearing silly in any way.
Kiedy zagłębimy się w temat potopu, zbadamy jego prawdopodobieństwo i historyczność, okaże się bardziej możliwy.
But when you actually go past the surface and look at the feasibility of it and the historicity of it, it's almost inescapably plausible.
Świeccy naukowcy uważają, że teraźniejszość jest kluczem do przeszłości.
Conventional scientists, the secular scientists, think that the present is the key to the past. The Bible, in fact, tells us that the past is the key to the present.
Biblia zaś mówi, że to przeszłość jest kluczem do teraźniejszości, a potop jest kluczem do zrozumienia, dlaczego świat jest taki, a nie inny, pod kątem geologii i samego człowieka.
And the flood is key to understanding why the world is the way it is today, not just the geology, but even the humanity. Understanding the ark and the flood is very relevant to understanding why the world is the way it is today, how we got to be here.
Bez arki i potopu trudno pojąć, dlaczego świat wygląda właśnie tak i skąd się wzięliśmy.
Everyone is interested in their history, and the flood is key to understanding our roots.
Każdy chce znać swoje korzenie, a potop jest właśnie do nich kluczem.
In the early nineteenth century, when the idea of millions of years was developed, it developed as a result of a conscious rejection of the flood and the biblical chronology.
Koncepcja milionów lat powstała na początku dziewiętnastego wieku wskutek świadomego odrzucenia potopu i biblijnej chronologii. Większość chrześcijan uznała, że potop nie był globalny, nie ma znaczenia w geologii, wiek Ziemi nie jest ważny, więc przez następne sto sto pięćdziesiąt lat o potopie zapomniano.
Most of the church came to the conclusion that the flood wasn't global, it wasn't really geologically significant, the age of the earth doesn't matter. And so over the next a hundred, a hundred fifty years, the flood was just kind of forgotten.
Gro chrześcijan nadal go bagatelizuje, nie myślą o nim ani jego związku z wiekiem Ziemi, choć to niezwykle istotne.
And it still, in a large measure today, is ignored by most Christians. They just never think of it and its relationship to the question of the age of the earth, but it's critically important.
We can go back and we can see in the fossil record, for example, what happened.
Zapis kopalny pokazuje, co się wydarzyło.
When we look at the world around us, when we look at all of those hundreds and hundreds of rock layers, uh, they're sedimentary layers.
Patrząc na setki warstw skalnych na całym świecie, widzimy, że są to warstwy osadowe.
That means they were laid down by water.
Uformowała je woda.
The flood is a reminder that God judges sin, and God said he's gonna judge the world again.
Potop przypominał, że Bóg sądzi grzech i Bóg zapowiedział, że znów osądzi świat.
He sent the flood to punish evil at that time, and that's why God sent the flood.
Zesłał potop, żeby ukarać ówczesne zło. Zło musiało być ukarane.
It's important to punish evil.
Na tym polega sprawiedliwość.
That's justice.
What is just?
Co jest sprawiedliwe?
The reason the ark is so amazingly relevant to the flood is because man's sin deserves
Arka. Arka jest tak ważna dla potopu, bo grzech człowieka musi być osądzony.
In judgment.
judgment.
The Bible clearly reveals that we are now approaching a time when the second global judgment will come.
Biblia wyraźnie zapowiada, że zbliża się drugi globalny sąd. Jeśli nie uwierzymy w pierwszy globalny sąd, nie będziemy gotowi na globalny sąd ostateczny.
If we don't understand or believe in the first global judgment, then we will not be ready for this final global judgment.
Nadchodzący sąd stanowi o życiu wiecznym.
So the consequences of the next judgment could not possibly be more relevant.
Stawką jest niebo lub piekło.
What is at stake is heaven or hell.
Biblia. Księga powstała z zamysłu Boga, napisana przez natchnionych przez Niego ludzi, sięgająca prawdziwych początków historii ludzkości, mówiąca skąd pochodzimy, ucząca, że Ziemia nie ma milionów lat, jak wmawia się nam od małego, ucząca, że nie pochodzimy od małp ani z zupy pierwotnej, pokazująca, że naszym Stwórcą jest kochający, miłosierny i sprawiedliwy Bóg. Bóg, który stworzył piękny świat. Cała planeta była kiedyś rajem. Rajem, który Bóg podarował nam, żebyśmy się rozmnażali i ją napełniali. W Księdze Rodzaju widzimy, że Bóg zakończył stworzenie w sześć dosłownych dni. I wszystko, co stworzył, było bardzo, bardzo dobre. W cztery dni ukończył stworzenie nieba i ziemi. Piątego zaczął tworzyć wielkie i małe zwierzęta morskie. Tego samego dnia uczynił wszelkie egzotyczne stworzenia, które latały w pięknych przestworzach. Szóstego dnia uczynił wspaniałe stworzenia lądowe, w tym wszystkie dinozaury oraz człowieka. Zasadził też ogród, a pośrodku drzewo życia.
W ogrodzie umieścił jeszcze jedno drzewo, z którego zabronił człowiekowi jeść. Niestety, Adam użył wolnej woli do zgrzeszenia przeciwko świętemu Bogu. Z wolną wolą wiążą się konsekwencje, a w tym przypadku konsekwencje grzechu pogrążyły ludzkość w ciemności.